Twój nowy adres: Bielsko-Biała, Spółdzielców 31. Zależy Ci na świetnej lokalizacji, przestronnym, odświeżonym i gotowym do wprowadzenia mieszkaniu? Oglądaj ten materiał do końca. Lokalizacja jedna z bardziej lubianych w Bielsku Białej. Osiedle Wojska Polskiego, dzielnica Aleksandrowice. Szybki dojazd do centrum, dostęp do sklepów, placówek medycznych, szkół, a także terenów rekreacyjnych. Do mieszkania udajemy się windą. Pełna wygoda, bez barier. Wiecie, na co zwracają uwagę kupujący przy wyborze mieszkania? Przede wszystkim na kuchnię i łazienkę. W tym mieszkaniu oba pomieszczenia zostały niedawno wyremontowane i są w pełni wyposażone. Zobaczmy kuchnię. Spory blat roboczy, pojemne szafki, kuchenka, zmywarka, lodówka, wszystko co potrzebne. Łazienka w odcieniach szarości z kabiną prysznicową i pralką. Jasny i przestronny salon z balkonem wychodzącym na zielone osiedle. Idealne miejsce do odpoczynku i spędzania czasu z bliskimi. Dodatkowo dwa spore pokoje.
Can't face it, heads up in the clouds.
Sypialnia oraz pokój dziecięcy lub domowe biuro, w zależności od potrzeb. Mieszkanie znajduje się na trzecim piętrze, dojedziesz do niego windą, a co najważniejsze, wprowadzisz się tutaj od zaraz. To mieszkanie czeka na Ciebie i Twoją historię. Andrzej Wojtyła, Młynarscy Nieruchomości.